Witajcie kochani w horoskopie dla numerologicznych piątek na wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Najpierw wyciągniemy sobie kartę z wyroczni. Ta wyrocznia. Już zobaczymy, jaka karta dla Was na wrzesień dla piątek. O! Pradawny duch dębu, siła. Akurat zobaczcie, macie kartę, która jest też na okładce tej e, wyroczni. Jeśli wejdziesz delikatnie do lasu, możesz um, usłyszeć głos dębu. Kiedy ten wspaniały duch dębu mówi, las staje się cichy i słucha. Um, możesz też jakby nie odczuwać tego świadomie, ale ta wiadomość jakby jest przekazywana prosto do twojej duszy i może być usłyszana w samym źródle twojego um, jestestwa. Ta karta reprezentuje to, że powinieneś stać mocno w swojej prawdzie. E, mówi o tym, że musisz stanąć po prostu em, do swojej mocy. I mm, albo może też mówić, że po prostu używasz zbyt wiele swojej mocy w sytuacji, które się pokazują. Czyli tutaj będzie chodziło też o równowagę. E, pokazuje się tutaj też, że mm, musisz przyjrzeć się temu, um, jak silny wiatr spowoduje, że... A, czyli wy tutaj będziecie oceniać swoją moc, tak? Bo tutaj trzeba przyjrzeć się temu, um, jaka siła wiatru jest potrzebna do tego, żeby gałęzie po prostu się uginały, tak? E, ale żeby nie połamały tych gałęzi.
I on ci też mówi, że mogą cię czekać bardzo um, jakby takie duchowe przeżycia w przyszłości. Mówi też o tym i przypomina ci o tej sile, którą w sobie masz. E, pamiętaj, że dąb symbolizuje siłę, moc, e, taką mądrość, odwagę e, i mm, takie dostojeństwo. Pamiętaj też, że twoja wewnętrzna siła e, przychodzi poprzez mówienie prawdy. E, I to jest po prostu prawda, którą się mówi. Tutaj nie trzeba się tłumaczyć, nie trzeba tutaj jakby otaczać tego w żaden inny sposób, po prostu mówić. Jesteś namawiany do tego, żebyś żył w pełnej autentyczności, nawet jeśli um, po prostu, um, nawet jeśli ktoś inny jest po prostu przeciwko tobie. I to drzewo nie musi nikomu udowadniać swojej mocy. Ono po prostu jest. To jest takie dla mnie URUZ trochę u was. Um, może tutaj są jakieś blokady w twoim życiu, albo które po prostu przyjdą. I tutaj jest czas na to, żeby się przygotować i poczuć tą wewnętrzną siłę po to, żeby sobie z nimi poradzić. Ta karta mówi e, is a card of good fortune, czyli to jest karta po prostu szczęścia. Um, wiedz o tym, że jeżeli marzysz o czymś, to jest to doskonały czas na realizację twoich marzeń. Do tego, żeby e, jakby uzyskać swoje pragnienia, tak? Swoje gole życiowe. Uwierz w swoją wewnętrzną siłę. I pamiętać, o, to jest piękne. Um, to, co jest teraz jakby mm, tym, co ci przeszkadza, jutro może się stać kamieniem, po którym wejdziesz e, wyżej na swojej drabinie sukcesu. Piękne jest to zdanie. Po angielsku brzmi lepiej, ale, um, ale to jest na takiej zasadzie, że przeszkoda, która dla ciebie dzisiaj jest przeszkodą, jutro stanie się jakby podwaliną twojego sukcesu. Może w ten sposób. Jesteś mądry, jesteś silny.
Um, stań mocno w swojej prawdzie i um, zapuść korzenie głęboko. Mów prawdę. Jesteś tutaj intuicyjnie prowadzony do właściwych decyzji. Czyli u Was jakby mm, w tym miesiącu pięknie, bo z jednej strony macie kartę, która mówi o spełnianiu marzeń, o rzeczywistości, która może być podyktowana waszymi pragnieniami, realizacją waszych planów. Natomiast to, na co trzeba zwrócić uwagę, to na to, żebyście po prostu się na tym też skupili, tak? Żebyście uwierzyli w swoją siłę, bo to jest tutaj potrzebne. To jest tutaj potrzebne, żebyście mm, otworzyli się na to, tak? Wasza siła wypływa z waszego, um, z waszego wnętrza. Wasza siła wypływa z waszego serca. Jeśli wy czujecie, że e, potrzebujecie właśnie tej siły, tej mocy do realizacji, zaczerpcie e, po prostu z mądrości, tak? E, nawet osób, m, które są wokół was. Um, ja bym powiedziała, że tu jest też dla was czas, żebyście skupili się na, na tu i teraz, tak? Bo to jest też bardzo ważne. Um, mądrość dębu. Może to jest też czas, żebyście się wybrali do, um, może to jest też czas, żebyście się wybrali do na przykład lasu, gdzie możecie spotkać przepiękne drzewa. I może właśnie e, usłyszycie coś ciekawego, kiedy przytulicie się do dębu. Dlaczego nie? Wiecie, że drzewa kryją mądrości. Zobaczcie, są one tutaj długo przed nami, będą długo po nas. Um, jak wielkim, tak jak mówi się, że w kryształach zapisują się różne rzeczy, tak samo i w drzewach. Zobaczcie, ile pamięci może być w jego słojach. Jak wiele informacji możemy stamtąd uzyskać. Dobra, zobaczymy teraz. A, runy się u was sypią, wow. Sobie tutaj troszkę nad świecą przeczyszczę. I zobaczymy, jaki to będzie miesiąc dla was. Dagaz, dokładnie, spełnienie marzeń. Mhm. No powiem wam szczerze, że pięknie to u was wygląda, bo to jest tak, z jednej strony Z jednej strony mam tutaj runę Dagaz, która mówi o spełnianiu swoich pragnień, marzeń, możliwości, o szczęśliwych zmianach, które do Was idą, o tych jakby mm, niespodziankach, które mogą się tutaj przydarzyć, więc osoby samotne mogą tutaj spotkać kogoś, kto będzie tutaj, kto będzie tutaj przy nich, tak? Kto się pojawi, ktoś nowy zupełnie, bo przy Dagaz to jest taka trochę miłość od pierwszego wejrzenia. Um, więc jak najbardziej tak. Mogą tutaj też być u Was jakieś sprawy sądowe, urzędowe, coś takiego, ale to wszystko jakby będzie w dobrej mierze, czyli um, wszystko będzie dla Was pozytywne. Powiedziałabym, że koniec miesiąca może być też taki, że tutaj dużo nowych rzeczy się pojawi, jeżeli Wy się na to otworzycie. Czas działania z pasją. Dla niektórych z Was czas, e, powiedziałabym, otwierania nowej firmy albo jakichś nowych możliwości w firmie. Czas skupienia się na sobie. Moim zdaniem będziecie tutaj na nowo definiować siebie, będziecie określać siebie na nowo. Będziecie patrzeć, kim tak naprawdę chcecie być, w którą stronę zmierzacie. Określać siebie, um, określać swoje nowe cele. Mierzyć siły na zamiary jak najbardziej, zawsze. Natomiast moim zdaniem coś nowego się otwiera, bo tutaj jakby przychodzą szczęśliwe zmiany. Wy wyznaczacie sobie nowy kierunek i otwieracie się na nowe możliwości. Tutaj jest też możliwość romansu, tutaj jest też możliwość zarobienia dodatkowych finansów. Powiedziałabym, że skupienie na sobie, ale będziecie w ogóle tacy... Mm, przy Berkano będziecie tutaj um, po prostu czuli potrzebę e, opieki nad e, innymi, więc też ja zawsze przy Berkano, bo ona jest taka cudowna, opiekuńcza, taka typowa matka Polka, która tutaj zajmie się wszystkimi i wszystkimi przytuli. Ja zawsze po prostu tutaj mówię, żebyście też zadbali o siebie. Pamiętajcie o tym, że jest to też runa, która mówi o pięknie, um, więc może czas zadbać o swoje zewnętrze, czyli um, nie wiem, może jakieś zabiegi upiększające, może coś takiego tutaj ewidentnie ja bym Wam to polecała w tym miesiącu. Natomiast cały czas mam wrażenie, że to jest czas decydowania o sobie, wyznaczania nowej ścieżki podążania nią, otwierania się na nowe możliwości, nowe działania, na działanie z pasją, na zarabianie na pasji, na tutaj jakby wchodzenie w coś zupełnie nowego, patrzenie na rzeczywistość z innej perspektywy, ale być może dlatego, że tutaj właśnie coś się pozmieniało, tak? Przychodzą te fajne zmiany i dużo się otwiera, tak jakbyście wychodzili nagle na e, zupełnie inną rzeczywistość, na szersze wody. Więc jakby faktycznie ten um, pradawny e, duch e, dębu będzie Was wspierał.
Zobaczmy sobie, jak będą wyglądały finanse. Finanse dla Was na wrzesień. Powiedziałabym, że początek miesiąca będzie spoko, będą, będą po prostu sobie te finanse płynęły. Później może być um, gdzieś taki spadek finansowy gdzieś w połowie miesiąca, ale powiedziałabym, że tutaj po prostu nie jest to nic, z czym sobie nie poradzicie. E, czekajcie, pokażę Wam. O. Nic, z czym sobie nie poradzicie, ale trzeba tutaj jakby przypiąć pasa. E, to, co bym jeszcze zwróciła uwagę, to żeby tutaj, um, no, jeżeli będziecie gdziekolwiek wyjeżdżać, tak, bo tak może też być, że będziecie gdzieś wyjeżdżać, to mogą to być właśnie tutaj dla Was um, wydatki powiązane z tym wyjazdem, więc tu bym radziła się zastanowić, jakby przeliczyć sobie wszystko i, i pewnie, e, pewnie pojedziecie, bo moim zdaniem gdzieś się tutaj wybieracie pod koniec miesiąca. Pewnie nie wszyscy, pamiętajcie, że to są czytania <clears throat> tylko i wyłącznie jakby ogólne e, i nie będzie wszystko do wszystkich pasować, natomiast jest tutaj duża, duża prawdopodobieństwo. Albo to będzie czas przeprowadzki, albo to będzie czas wyjazdu i, i na to pójdą Wam Wasze um, zasoby finansowe. Natomiast też uważam, że pod koniec miesiąca wszystko ruszy z kopyta i tutaj e, otworzy się coś nowego. Czyli być może to jest właśnie ta kenaz, która się pokazała, że tutaj pod koniec miesiąca się wszystko otwiera i ruszacie do przodu. Miłość. Mm. Ja bym powiedziała, że tu w miłości mogą, mogą się pojawić jakieś takie trudności związkowe, jeżeli jesteście w związkach, bo tutaj widać, że po prostu jakieś problemy z komunikacją. Pamiętajcie, że komunikacja jest najważniejsza w związkach, tak? Tutaj jeśli chcecie związek zachować, to ta komunikacja jest tutaj nieodzowna. Komunikujcie swoje potrzeby, komunikujcie swoje zdanie, gdzieś spotkajcie się w połowie drogi, bo tutaj mamy Ehwaz, tak? Czyli kartę związku. Ja mam wrażenie, że właśnie poprzez komunikację możecie z powrotem, bo um, Ehwaz mówi o fajnym partnerskim związku, więc jakby koniec miesiąca w miłości będzie całkiem fajnie. E, natomiast też jakby macie tutaj, powiedziałabym, mm, mogą tutaj wystąpić problemy właśnie w komunikacji, gdzieś, gdzieś w połowie jakaś sprzeczka może się przydarzyć, natomiast koniec końców e, bardzo ładnie, bo Ehwaz kończy tą sekwencję. Natomiast dla osób samotnych też jest tutaj możliwość, że po prostu pojawi się ktoś. Natomiast taka przestroga dla Was, bo coś mam wrażenie, że Wy nie przebieracie w słowach. Więc no jakby przyjrzyjcie się, czy, czy warto, czy nie warto właśnie zwrócić uwagę na sposób wyrażania się. Ja nie mówię, że macie tutaj ograniczać siebie, ale pewne rzeczy, które chcecie przekazać, może właśnie można przekazać inaczej, inną drogą, innym słowem, tak żeby po prostu ta druga osoba nie poczuła się w żaden sposób urażona, ale żeby nakłonić ją do tego, żeby spojrzała na to inaczej. Myślę, że to jest dla Was opcja. I zobaczmy sobie zdrowie. A w zdrowiu jak najbardziej dobrze. Powiedziałabym też, że trzeba tutaj przyglądnąć się, um, tak dziwnie brzmi, zdrowiu psychicznemu, ale gdzieś tutaj jakby przyjrzyjcie się, czy wszystko... Um, szukam właściwie właściwego, właściwie właściwego słowa, tak, ale tutaj ewidentnie, czyli gdzieś czy te nastroje są takie, jak powinny, bo tu trochę trzeba będzie się temu przyjrzeć, tak? Może poświęcić czas sobie, może poświęcić czas na to, żeby przyjrzeć się e, jakby waszemu samopoczuciu, ale właśnie pod względem duchowym. E, powiedziałabym też, że sprawy troszeczkę ciśnieniowe wam się pokazują, ale to nie jest nic takiego, co, mm, co gdzieś wam tutaj szkodzi, natomiast one się tutaj pokazują. Moim zdaniem trochę też stres wpływa tutaj na wasze ciśnienie i właśnie z tym stresem um, byłby to dobry czas, żeby sobie tu poradzić w wrześniu. I wyciągniemy sobie jeszcze kartę z kolejnej wyroczni, tylko wam to zmniejszę i zobaczymy, co dla was. Możliwości i zmiana, no to jest właśnie to. To jest właśnie to. Zaraz zobaczymy.
Wiedz o tym, że jeżeli jedne drzwi się zamykają, drugie się otwierają. Jest to twój zmian, twój czas zmian. To jest ta daga, która do was przychodzi. Um, twoje anioły stają przy tobie blisko po to, żeby cię wspomagać przy dokonywaniu tych zmian, po to, żebyś przyciągnął do siebie nowe możliwości i obfitość. Być może teraz doświadczałeś takiego zastoju albo czułeś, że gdzieś utknąłeś. Wiedz o tym, że twój nowy początek przed tobą się właśnie rozwija. Um, Być może powstrzymywałeś się przed decyzjami albo zastanawiałeś się nad jakimś projektem. Twoje anioły jakby namawiają cię do czegoś nowego. Wiedz o tym, że zmiana może przynieść um, wartościowe, e, jakby przewartościowanie danej sytuacji i jakby otworzyć to, czego nie wiesz jeszcze, czego nie znasz. Ale też pozwoli ci na głębsze połączenie z twoimi uczuciami i darami, które są w tobie i które są dla ciebie ważne. Twój anioł stróż czeka na twoim progu, żeby um, zaoferować ci nowe możliwości. Jesteś w czasie zmian i możliwości um, i nieważne, czy one wymagają nowej roli, um, dają nowe możliwości, czy jest to nowa relacja, czy jest to dziecko, czy jest to nowy projekt. Wiedz o tym, że jesteś błogosławiona poprzez Boga i poprzez anioły. To jest ten doskonały czas i jeśli, mm, jeśli się na to odważysz, wiedz, że ta karta mówi o tym, że jesteś wspierany poprzez twoje przeznaczenie, poprzez twoją boskość. Jeśli pozwolisz aniołom i poprosisz je o to, żeby cię prowadzili, one wskażą ci znaki poprzez twoją intuicję i poprzez twój instynkt. Rusz do przodu bez strachu, ponieważ jest to błogosławiony czas dla ciebie. Czyli faktycznie wszystko się pokrywa i z runami, i pokrywa się tutaj z tą kartą tej dobrej fortuny, jakby, która się tutaj pokazała. A ruszajcie do przodu, działajcie z aniołami, otwierajcie się na nowe, na wasze możliwości. Rozglądajcie się, bo czasami tych możliwości jest cała masa, a my ich po prostu nie widzimy. Poczujcie je w swoim sercu. Zobaczymy kartę opiekuńczą dla Was. Cisza. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi. W ciszy znajdziesz ukojenie. A wy pewnie w ciszy usłyszycie znaki, które daje wam, dają wam aniołowie, dają wam tutaj. Um, wiecie co? Dopiero teraz zauważyłam tego kota tu. Zobaczcie, tutaj jest, w drzewie jest kot. Ciekawe. Faktycznie, jakby jesteście, zobaczcie, jesteście tutaj strzeżeni. Ale pozwólcie, by w ciszy te wszystkie informacje do was docierały. Otwórzcie się na nie, a, a tutaj naprawdę piękny miesiąc was czeka. Trzymajcie się. Pa, pa.